inicjatywa po jego stronie, bo przeciwnik, może przeciwnika nie znamy, ale znamy podrazę. Podraza to agresywny, jeszcze ciągle walczący w tym kickboxie zawodnik i do niedawna jeszcze chyba ostatnio kiedyś przeczytałem, że kilka tygodni temu jeszcze staczył, staczył zwycięski pojedynek. Sądzę, że jeśli będzie miał coś po swoim trenerze, przeciwnik Marcina Lajmana, Robert Gacek może być bardzo ciekawa walka. To właśnie Robert Gacek na Państwa ekranach, zawodnik tutaj ze Śląska. Jak mówił wcześniej Andrzej Wasilewski, obaj młodzi bokserzy wagi ciężkiej no, nie są jeszcze związani tak poważnie z jakąś z tych wiodących polskich grup bokserskich, nie mówiąc już o zachodniej grupie bokserskiej, a zatem dla nich szansa pokazania się być może udowodnienia, że zasługują na to, aby gdzieś znaleźć się w grupie, w której mogliby być na stałe i tę grupę reprezentować. Na pewno jest to du duża zasługa dla Cze Naumana w tym, że promuje Częstochowę. Że powrócił boks do Częstochowy i że Marcin tak pięknie się prezentuje jako Częstochowianin. Właśnie sam robi wokół siebie wszystko. No właśnie, słyszymy to, o czym mówił Jurek od naszego nonsera ringowego Marcin Najman, 22-letni chłopak z Częstochowy. No zobaczymy, czy będzie sam się w stanie wypromować. To jest walka, proszę Państwa, która jest zaplanowana na cztery rundy. Dwóch polskich bokserów, Marcin Najman i Robert Gacek, stoczą tę walkę. Wspaniała oprawa tego pojedynku. Ciepła atmosfera, coraz więcej kibiców. W rynku zawodowym został się do wyboru trzy walki, walczy 95 kg. Tak, obaj ok, zawodnicy mają po kilka prób na zawodowych ringach, no ale oczywiście to są e, no niemal debiuty, to są początki próby tych, tej ich kariery zawodowej. Mówił Mateusz o tatuażach Marcina. No rzeczywiście są dosyć ładne. Pan Leszek Jankowiak z sędzią ringowym tego pojedynku, czterorundowa walka, waga ciężka, cięższy Robert Gacek, no blisko 10 kilogramów od Najmana, czy to może mieć znaczenie, zobaczymy. Na pewno zawodnik lżejszy ma, powinien mieć przewagę szybkości. No i troszkę wyższy jest też od Marcina przeciwnik, ale powiem jako ciekawostkę proszę Państwa, proszę zwrócić uwagę jakie długie ręce ma Marcin. Jak nas widzą, ma na zasięg ramion wzrostu mężczyzny ponad 1,90 m. Zobaczymy, czy będzie umiał skorzystać. Zaczyna lewym prostym, lewy sierpowy, lewy spotkaniowy. Tak, no bardzo ładnie. Zobaczymy, czy przeciwnik umie coś więcej. Na razie tylko próby lewych prostych, lewy Marcina jest na linach, lewy tułów dostał teraz, nie obronił się, ale ładnie wyłapał lewy sierpowy na prawą rękawicę i mocny prawy w tułów. Ostrożnie, dwa lewe, dobrze się broni przed lewym przeciwnika. I 15. Była pana wprawdzie rękawica, ale ten prawy sierpowy tam zaczepił. No, szkoda, że Marcin zostawił. I teraz prawy na prawy. Dobry cios. No, dużo ciężkich ciosów, jak na początek. Muszą być w doskonałej dyspozycji, że już od początku atakują. Aktywniejszy, agresywniejszy na razie Robert Gacek. Ale stara się przyjmować tę wymianę Marcin Najman. Dzięki temu mamy interesującą walkę. W pierwszej rundzie sporo ciosów. Niepotrzebnie opuszcza lewą rękę Marcin. Przeciwnik czeka na to. To jest okazja do zadania prawego. Właśnie tak. Lewym, prostym, lewym sierpowym powinien zatrudniać. Przeciwnika, żeby nie mógł wyprowadzić mocnego prawego. A w tej wadze ciosy z prawej ręki to już... Czasy, które trochę ważą. No właśnie. Tu była okazja, żeby Marcin skontrował. I się akcja. Tak. Dwa lewe i prawe. Lewy sierpowy i prawy. Jeszcze raz. Bardzo ładnie odskoczyła głowa przeciwnika. No. Czy odpowie? Głowa takim prawym dystansu sierpowym ale wyłapał ten z Marcin na rękawicę nie dał się zaskoczyć odpowiedział dwa lewe prawy niepotrzebnie tylko po tej akcji robi krok do tyłu o właśnie i tak powinien teraz powinien atakować straszył się nawzajem to są takie <noise> sztuczki no i teraz teraz powinien pójść prawy no szkoda że Marcin tej luki nie wykorzystał, ładna obrona i akcja, tak jest. Dlaczego? Ale trafił. Dlaczego? Dlaczego? Tak, teraz tak, teraz Cierpłem, tak. powinien zaatakować. Końcówka, tak jest. Usłyszał sygnał. Jeszcze raz. Ładnie. Tak. Ile tułów. No i co, nie odpowiedział przeciwnik. Uważam, że tą końcówką jest kilka ciosów doszło. Jurek troszeczkę tutaj e, trzyma stronę Marcina Najmana. E, ja jako? nie ukrywam, że jestem zadowolony, <laughs> że właśnie taką... Taką postawę przyjął Marcin, że tak ambitnie, że wykorzystał te 10 sekund, które daje sędzia. Bardzo kasowy. dobra końcówka. Tak. Bardzo dobra końcówka, rzeczywiście ruszył do zdecydowanego ataku. Sporo ciosów zadał. Większość z nich była dokładna między rękawicami bądź ponad, poniżej łokci rywala. Choć trzeba przyznać, że Gacek tę wymianę przyjmował, także kilkakrotnie trafił Enajmana. W efekcie mieliśmy naprawdę ciekawą, prowadzoną w dobrym tempie, obfitującą w wymianę pierwszą rundę tego pojedynku. A to jest właśnie ta końcówka, dobry na koniec, lewy poniżej łokcia. Tak jest. No więc zaczęło się dobrze. Czterorundowa walka. Przypomnijmy, kategoria ciężka. Marcin Najman, Robert Gacek. Chyba nieznacznie, minimalnie pierwszą rundę wygrał zawodnik w białych spodenkach, 22-letni bokser częstochowy Marcin Najman. No i nadal on jest zawodnikiem atakującym. chyba będzie przerwany po no jakaś awaria oby nie i pięknie prawy po którym wylądował i drugi narożnik on chyba nie ma nie ma chęci bo te ciosy Marcina Zrobiły wrażenie a proszę państwa no no cieszę się bardzo częstochowa ma chwilę radości wrócił bokser częstochowy z sukcesem זאתם איגריבאַ wygrywa... walkę w drugiej rundzie przez nokaut. No, rzeczywiście piękna była ta akcja. Zaraz właściwie po gongu, po rozpoczęciu drugiego starcia ruszył do bardzo zdecydowanego ataku. Cała seria mocnych uderzeń. Popatrzmy jeszcze raz jak do tego doszło. Podwójny lewy, prawy, lewy, prawy, lewy na dół. No i cała seria mocnych ciosów na dół. No, tutaj nie chciał przerwać się mam zadawania tych ciosów, chociaż nie było już powodu, aby po raz kolejny bił, uderzał rywala. Ten prawy prosty nad lewą rękę, ten pierwszy na samym początku... Tak, on był, uwagę on był był właśnie decydujący. decydujący. Już po tym ciosie przeciwnik zrezygnował, widać było, że szuka miejsca na razie. Pani Panie kategorii wagowej, Robert Kaczek i Marcin Tajman. Przez całą drugie rundę zwycięża Adi.